Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o zagrożenia w sieci internetowej, we współczesnym świecie dochodzi do szeregu i różnego rodzaju sytuacji o charakterze niebezpiecznym. Do takich byśmy zaliczyli próby włamania się na nasze konta internetowe, na nasze konta facebookowe, na nasze adresy czy konta mailowe i to świadczy o tym, że musimy być bardzo ostrożni. Z wielu przykładów, które moglibyśmy przytoczyć, należy wyszczególnić tutaj bezpośrednie włamanie się na konta, zabór oszczędności, dorobku życia, całych zasobów finansowych. W obszarze Messengera dochodzi do prób nawiązania kontaktów o charakterze osobistym. Po drugiej stronie hakerzy potrafią budować hipotetyczną tożsamość. Takie zjawisko nazywamy catfishingiem i to jest bardzo niebezpieczne. Hakerzy próbują do nas dotrzeć, używając różnego rodzaju podstępu. Chcą pozyskać nasze dane osobowe, chcą się dowiedzieć na temat naszego życia osobistego, spraw intymnych i to stanowi dla nich przysłowiową pożywkę. Hakerzy, proszę Państwa, potrafią uderzyć w najmniej oczekiwanym momencie. Mamy teraz okres wakacyjny, urlopowy i to stanowi jeden z przyczynków do tego, że hakerzy się bardzo uaktywniają, ponieważ jesteśmy skoncentrowani na sprawach urlopowych, wypoczynku, planujemy wyjazdy, zajmujemy się czymś, co odbiega od naszych obowiązków codziennych. I tutaj bardzo ważne, proszę Państwa, jest budowanie świadomości, szeroka edukacja, informowanie o tych zagrożeniach, o których mówimy. Ostrożność jest bardzo potrzebna, ponieważ jeden nieodpowiedni ruch, niewłaściwe zachowanie czy nadmierna ufność może doprowadzić do wielu nieszczęść i tragedii życiowych i nasze życie może całkowicie się zmienić, jeżeli pojawią się nowe okoliczności, nowe problemy, które nam wywoła haker. Na podsumowanie, Szanowni Państwo, składam wszystkim życzenia bezpiecznych wakacji, zdrowia, pomyślności oraz żeby nigdy nie doszło do sytuacji skrajnie niebezpiecznych wywołanych atakiem hakera, który posługuje się działaniami zapisanymi w cyberprzestępczości.